Jak będziecie mieli ochotę, to przyjdźcie sobie, postawicie sobie tutaj krzesełko przed tym i będziecie się wpatrywać, bo, e, no bo to kusi, tak, żeby sobie popatrzeć, jak oni sobie tutaj żyją. Witamy w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj troszkę poszalejemy. Tak? Dzisiaj naszym celem będzie zrobienie takiego oto terrarium. Mateusz, co my tutaj wrzucimy do niego?
Pokażemy Wam, jak zrobić terrarium dla grupówki e, pajęczaków. Chodzi nam głównie o damony. E, wielu z Was też zadaje pytania, jak to hodować, jak to zrobić, więc dzisiaj z Andrzejem Wam pokażemy, co i jak zrobić, żeby sobie pohodować damony.
I nie będzie to tylko jedna sztuka właśnie, tylko będzie to grupówka. Czyli trochę jedziemy sobie po bandzie, można powiedzieć, bo najczęściej hoduje się po jednej sztuce, ale przecież damony jak najbardziej, czyli tępoodwłokowce, inaczej tak, e, można też hodować grupowo.
No.
Chociaż oczywiście łatwiej jest to zrobić, kiedy one są małe, tak, jest to jedna wspólna rodzina i sobie zaczyna gdzieś tam koegzystować wspólnie. A my dzisiaj tutaj wrzucimy troszkę większe osobniki, ale jest na tyle dużo przestrzeni i zakamarków, że one też powinny się tutaj bardzo fajnie, naszym zdaniem, zaaklimatyzować.
No i przede wszystkim zachowamy też odpowiednią ilość samców do samic, żeby nie prowadziły między sobą walk, bo samce niestety ze sobą walczą. I też pomimo, że samce są bardzo terytorialne, samice niestety też, więc terrarium mamy naprawdę sporych rozmiarów. Zresztą myślę, że patrząc na terrarium Andrzeja, czy nie widać jego wielkość. Także nie będziemy mieć tutaj żadnych problemów z walkami, każdy znajdzie sobie swój kącik.
Jest kawał fajnej przestrzeni, kryjówek, także tutaj e, fajne rzeczy mogą się dziać. Zobaczymy, jest szansa, że w tak oto przygotowanym terrarium dochowamy się jakiegoś potomstwa. Będziemy Wam co jakiś czas po prostu zdawać relacje, co się dzieje tutaj w naszym e, grupowym terrarium.
Oczywiście też dodamy jeszcze kilka różnych y, dodatków, żeby tej powierzchni było jeszcze więcej.
No co, od czego zaczniemy, Mateusz?
No tak naprawdę większość mamy już przygotowaną, zrobiliśmy sobie to trochę wcześniej z Andrzejem, żeby zaoszczędzić czasu. Um, trzeba o tym pamiętać, że damony większość czasu spędzają na pionowych powierzchniach, ale schodzą też na, na dno. E, także warto sobie zastosować w przypadku damonów albo włókno kokosowe, albo odkwaszony torf. Nie stosujemy ziemi kwiatowej ani innych tego typu rzeczy.
No, które zawiera jakieś nawozy, tak? Bo to, bo to by zaszkodziło.
Też nawozy albo jest też kwaśne, a one niestety tego nie lubią.
No przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że to są bardzo skryte zwierzęta. One albo mieszkają w jaskiniach, gdzieś tam w szczelinach się chowają, albo mieszkają w lesie, gdzieś tam pod korą się chowają. Stąd ich taki kształt właśnie bardzo płaski, żeby się gdzieś tam te szczeliny mogły chować. Stąd tutaj też musimy zadbać o to, żeby było dużo różnych takich kryjówek, jakichś szczelinek do schowania się, tak.
Co będziemy mogli, to zrobimy. Jak nam czegoś będzie brakować, tam jeszcze stwierdzimy, że trzeba, to im się do-, dorzuci. Nie ma problemu z tym.
Oczywiście jak będziecie robić sami, nie musicie robić dokładnie tak samo, ale e, trzeba pamiętać o tym, że to jednak zwierzątka głównie żyjące w jaskiniach, tak jak już Andrzej powiedział. Dlatego my też użyjemy terrarium, które troszkę tą jaskinię będzie nam przypominać.
E, ponieważ to są zwierzęta jaskiniowe czy leśne, to tutaj będzie nam wymagana dosyć wysoka wilgotność. Można by było sobie powiedzieć, że to zwierzęta afrykańskie to muszą mieć sucho, ale nie. Damony potrzebują do siedemdziesięciu procent tej wilgotności, czyli nie bardzo parnie, ale trochę spryskać możemy.
Akurat w tym przypadku muszą mieć wilgotną.
I na przykład, żeby kontrolować tutaj wilgotność, to mamy takie fajne urządzenie, czyli higrometr z termometrem, Reptecha i tym sobie możemy kontrolować. Oczywiście leżało sobie z boku, teraz mamy koło tam sześćdziesiąt procent wilgotności, ale jak sobie włożymy później tą sondę do środka, to te siedemdziesiąt nam pokazuje w tej chwili, ale oczywiście to trzeba kontrolować w międzyczasie, czyli co jakiś czas sprawdzamy sobie sondą, jaką mamy wilgotność i tam troszeczkę zraszamy. Temperatura nie jest tutaj aż tak bardzo ważna, bo one nie muszą mieć bardzo gorąco. Nawet to jest dla nich duże ryzyko, jeżeli ta temperatura by przekroczyła czterdzieści stopni, to tu już się im robi krzywdę. Więc te do trzydziestu powiedzmy stopni, a nawet troszeczkę mniej może być, będziemy taką temperaturę utrzymywali. U nas standardowo na naszej wystawie mamy dwadzieścia pięć stopni, więc w zasadzie nie trzeba montować żadnego ogrzewania, ale gdybyście w domu na przykład wy mieli jakieś przeciągi, czy oszczędzali troszeczkę na kaloryferach, wiadomo, czasami tak jest, niektórzy lubią chłodniejsze warunki, to trzeba by było trochę podgrzewać takie terrarium, ale niekoniecznie żarówką, no bo gdzieś jakbyśmy sobie tutaj zamontowali, Damon mógłby na to wejść, to mógłby się poparzyć, więc tutaj moglibyśmy sobie wmontować w tylną ściankę, zanim zrobimy takie terrarium oczywiście, na przykład kabel grzewczy i to by troszkę tam pracowało, ale kabel musiałby być obowiązkowo tutaj z regulatorem temperatury, tak, bo mógłby nam rozgrzać tutaj troszeczkę za bardzo tą przestrzeń.
Można. Dokładnie. Zwłaszcza, że musicie pamiętać o tym, że damony są bardzo wrażliwe na zmiany temperatur. Czasami jeden stopień za mało albo za dużo może doprowadzić do jego śmierci.
A my tu chcemy mieć dzieci, więc o to musimy zadbać, żeby to było w miarę stabilne.
Dokładnie, więc my musimy się tutaj do tego przyłożyć dwa razy bardziej. A, to co? Może przygotujemy parę kawałków kory. My oczywiście sobie przygotowaliśmy wszystko, także pokażemy Wam, co zastosujemy do tego terrarium.
Takie fajne tuby korkowe jak najbardziej są do wykorzystania. Eee, tutaj nie są.
Zwłaszcza, że nie są jakieś super drogie i każdy z Was może sobie to na, nawet na giełdach terrarystycznych kupić. A...
Jak ktoś przyjdzie do nas, też może sobie kupić takie tuby.
O!
Nie ma problemu.
Dokładnie.
Eee, trwały bardzo materiał, to się gdzieś tam nie niszczy, nie pleśnieje. Także jest fajna rzecz, naturalna.
Dokładnie. Wieczna, wie, wieczny wystrój.
To co, wkładamy jakoś tam.
Jasne.
Ale wiesz co, myślę, że ten nasz fajny dodatek... Wiesz co? A jakbyśmy zrobili to tu?
O.
A tu poszaleli? Albo w drugą stronę?
Nie wiem, czy się tak uda. O, może już tak jakoś.
Wejdzie?
No jak weźmiemy piłkę troszkę tutaj utniemy, albo tu niżej troszkę, wiesz. Tu chyba chętnie się to zmieści.
O.
O, no teraz to wygląda cacy.
No i super.
Sami musicie przyznać. Ale mamy do tego taki czaderski też fajny wystrój. Co powiecie na głowę dzika? Nie dzika, przepraszam, tylko krowy. No, krowa, niech będzie krowa.
Zwłaszcza, że w Afryce można często tego typu rzeczy znaleźć.
No, jak...
Ale damy ją na, na podkład, żeby była wyżej, fajnie widoczna.
A. Jak najbardziej. Jest coś takiego. Jakiś taki fragment jaskini, nie?
Dokładnie. Gdzieś tam przez zwierzaka zawsze może być zaciągnięta
O, to jest fajny, naturalny kawałek.
do środka.
Oczywiście to jest e, już zabezpieczone, żeby tu nie było żadnych bakterii. Więc ja to wcześniej sobie moczyłem w, w płynie takim, wiecie, do czyszczenia toalety, żeby tam wybiło wszystkie zarazki. Oczywiście trzeba to później spłukać dokładnie. No i, i jest to do wykorzystania. Także damony mają tutaj mnóstwo fajnych szczelin, tak, do których mogą się chować i sobie też po tym biegać. Coś tu jeszcze? Jakieś drobiazgi. To co macie, co gdzieś tam znajdziecie u siebie w domu, czy, czy w lesie, można wstawić, słuchajcie. Jakiś kawałek kory, kawałek jakiejś gałązki.
Im więcej miejsca do biegania, tym damonom się to będzie bardziej podobać.
No i dobrze, wygląda to już tak, tak, tak jak w lesie, powiedziałbym.
No, powinny się tutaj czuć dobrze. Eee, co najważniejsze, im więcej fajnych, małych miejsc do chowania się, tym większa szansa na to, że młode, które kiedyś tam się urodzą, bo oczywiście nie jesteśmy w stanie też skontrolować tego przy tak dużym terrarium, czy one są, czy ich nie ma. A jedynie dopiero jak podrosną sobie będziemy mogli zobaczyć, czy ich jest rzeczywiście więcej. Całość i tak jeszcze sobie popsikamy, żeby tą wilgotność nam to podniosło. Eee, nakarmimy je, wpuścimy. I pamiętajcie, damony karmimy co około dwa trzy dni i tak naprawdę w tym samym czasie możecie sobie sprawdzać wilgotność i temperaturę. Nie powinno się im za dużo też przeszkadzać, bo niestety Są bardzo stresowo, e, w sumie nie są odporne na stres. Także im mniej tam będziecie grzebać i oglądać, tym lepiej dla waszego zwierzaczka.
No i na takiej powierzchni, jak jest tak duży kryjówek, no to tej karmówki trzeba dać troszeczkę więcej, ponieważ jak i damony się będą chować w szczeliny, tak również karmówka się będzie chować w szczeliny. W związku z tym, no żeby się ta karmówka spotkała gdzieś tam z damonem, e, no musi być tego odpowiednio dużo. Tak? Możemy tutaj stosować i świerszcze, i jakiegoś karaczana tureckiego. E, co tam macie, co tam znajdziecie takiego do jedzenia, to się wykorzysta. Nie wiem, karaczana szarego, jak ktoś chce. My akurat tego nie lubimy.
Tak naprawdę całą, całą karmówkę, jaka jest dostępna, e, można stosować, tylko oczywiście też bez przesady, żeby dawać na przykład dorosłe szarańcze czy karaczany madagaskarskie.
Dla młodych muszki owocowe będą potrzebne, tak jak planujemy, żeby się, tak, wylęg świerszcza, wylęg karaczana tureckiego.
Wylęk świerszcza, wylęk karaczana.
No ale na razie to będą duże osobniki, więc wylęg nie będzie potrzebny, raczej już coś większego. Później już tak będziemy tutaj kombinować. Piękny deszcz w tej chwili mamy tutaj tropikalny. Na bogato.
Wilgotność musi być.
No tu jeszcze jakieś świerszczyki biegają. Już się same zaprosiły.
Najgorsze, że nie wiedzą, co je czeka.
Raj! Jak, jak słuchajcie, e, o tym często zapominamy, jeżeli dajemy e, świerszcze, nie wiem, generalnie karmówkę dajemy zwierzętom, e, to pamiętajcie też o tym, żeby karmić karmówkę, bo jeżeli nie damy tutaj żadnego listka, nie wiem, do zjedzenia dla świerszcza, to świerszcz będzie musiał się zainteresować naszym zwierzątkiem, czyli w tym momencie damonem.
Chwilowy. <laughs>
Mogłoby się wydawać, że nie, że nie da rady, ale zdesperowany świerszcz, no i też pokusi się tak na jakiegoś tam damona
Zwłaszcza, że one są kanibalami i nawet same siebie potrafią zjadać.
też. Także nie tylko karmimy damony świerszczami, czy tam innym rodzajem jedzenia, ale trochę tam jakiegoś e, ogóreczka, nie wiem, czy marchewkę, czy tam cokolwiek innego też trzeba dołożyć. Wtedy te świerszcze będą zawsze dobrze odżywione. No, dzięki temu i damony będą dobrze odżywione. To co? Kto pierwszy? Tutaj planujemy włożyć dwóch samców, no i na tych dwóch samców ile samic?
Eee, na każdego samca będzie przypadać, e, będą przypadały cztery samice.
Cztery. Cztery samice na każdego samca. Oczywiście to tak sobie przyjęliśmy umownie, bo one przecież tu się rozbiegną i może być tak, że jeden samiec korzysta ze wszystkich samic, a drugi będzie siedział sam i będzie miał pecha.
Może też tak być.
No w życiu też tak bywa. No ale jakby yy, na tą powierzchnię tak sobie zaplanowaliśmy i może być. Co tam pierwsze trafia do nas?
Powiedzmy, jak odróżnić samca od samicy, bo to może być istotne.
Sposoby mamy na odróżnienie tak naprawdę dwa. W przypadku dużych damonów sprawdzamy to albo po odnóżach, czyli samiec ma pierwszą parę odnóży dłuższą, chodzi o udo, jest ono dłuższe od drugiej pary, u samic jest krótsze. Zawsze też można sobie tego damona odwrócić i możemy też spojrzeć na płytkę, która znajduje się na odwłoku.
Płciową.
U samic ona bodajże przypomina jakąś tam jakiś symbol.
Znaczy u, u jednego wygląda to... O, nie rozrzucaj tutaj. U jednego wygląda sobie jak litera e, omega, tak?
O, właśnie.
O, a u, a u, u samców jest jak serduszko, a u samic jak omega.
O, tego mi zbrakło.
O, tak, to ja tam może wam wkleję zdjęcie, to sobie zobaczycie. E, gdzieś tam sobie będę musiał kogoś poprosić o zgodę, albo sami zrobimy zdjęcie, jak mi się uda. No i ten już tam się pięknie gdzieś tam chowa. Masz tam towarzystwo. No i zobaczcie, jak tu będzie fajnie dla tych zwierzątek. Każdy sobie znajdzie jakąś swoją przestrzeń. No i mamy nadzieję, że za parę miesięcy, może krócej, tak, wrzucimy jakąś kolejną relację, jak się miewa nasza grupówka.
Myślę, że to spokojnie będzie kilka miesięcy, dlatego że e, samice są gotowe do rozrodu po trzech latach od e, narodzin, można tak to ująć. A, a cały pakiet z jajami noszą nawet do trzech miesięcy. Także trwa to...
Ale możemy, możemy też być mile zaskoczeni, ponieważ to są zwierzątka, które przyjechały do nas z Afryki.
Dokładnie.
W związku z tym one już mogły wcześniej mieć styczność z partnerem i e, no nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się tym podzieliły z nami. Swoim gdzieś tam małym szachówkiem.
Co jak co, ale tego wam chyba pokażę bliżej.
A to poczekaj, ja zrobię trochę ostrości.
Byście sobie zobaczyli.
Są bardzo fajne zwierzęta.
Już jest.
Ja wam później wkleję też tam link do materiału o damonach. To już to wcześniej sobie nagrywaliśmy, a dzisiaj też fajnie pokazujemy. To, co jest u nich ciekawe, to ich kończyny, bo tutaj te z przodu to są takie chwytne, nie są to szczypce jak u skorpiona, tylko właśnie pazury, ale te tutaj są bardzo długie, mogą mieć rozpiętość nawet dwudziestu pięciu centymetrów. No i przede wszystkim ruszają się w każdą stronę i to są, no, moglibyśmy powiedzieć trochę nieprawidłowo czułka, bo taką rolę pełnią. Nie są to czułka, bo owady mają. To nie jest owad, to jest damon, czyli pajęczak, ale one lubią sobie tym właśnie macać, dotykać, sprawdzać, czy się da gdzieś wejść na przykład w szczelinę, czy, czy jest coś do jedzenia, ale też mama pilnuje swoje młode, tak? Zagarniając je w ten sposób do siebie.
Mhm.
Super fajne naprawdę zwierzęta.
I co najciekawsze, są ślepe.
E...
Żebyście nie myśleli, że one cokolwiek widzą, bo niestety są ślepe. Pomimo że ta górka z, z oczami się znajduje tak jak u pająka i skorpiona, ale niestety one nic nie widzą. I tak jak Andrzej wspomniał, te czułka e, służą im do oglądania i wyczuwania wszystkich wibracji i drgań. Dobra, puścimy ją też do środka. Andrzeju, może pomożesz?
A no już oczywiście. Cała przyjemność po mojej stronie. Tak, chodźcie tu dzieciaczki. Zobacz, jakie to fajne miejsce jest dla ciebie. Nie trzeba się ich obawiać, absolutnie. To są tak łagodne zwierzęta. Wyglądają specyficznie. Troszkę może i groźnie, tak, dla kogoś, kto ich nie zna. Dobra, wchodź tutaj na...
Ale nie są w żaden sposób jadowite.
Nie.
Krzywdy wam nie zrobią.
Są bardzo płochliwe. Oczywiście gdzieś tam przyparte do muru mogą próbować nas tam gdzieś dziabać, tak? Atakować tymi swoimi pazurkami. Ale to jest tylko element odstraszania. Oczywiście samce między sobą toczą wojnę właśnie o terytorium, o samice. No i te wojny czasami kończą się śmiercią. Ale człowiekowi krzywdy żadnej nie są w stanie zrobić. Napiszcie koniecznie, jak Wam się podoba taki zestaw. Co Wy myślicie o takiej grupówce? Jakby ktoś chciał zrobić sobie też taką grupówkę, to damonów mamy trochę więcej, możemy się podzielić, tak? Kontakt z, z Mateuszem albo ze mną, yy, czy na giełdach, tak?
W razie czego zapraszam, czy nawet też z Andrzejem.
Czyli za tydzień jesteśmy w Krakowie, czyli jakby ktoś chciał, też się pokusił o taką grupówkę, to naszym zdaniem warto. E, oczywiście na co dzień tego światełka nie używamy tak mocnego, one mają się tu czuć, czuć swobodnie. Swobodnie, czyli jednak to światło nieduże.
Znaczy przede wszystkim damonów nie doświetlamy w żaden sposób, a jeżeli już bardzo chcecie, to nie używamy żadnego białego światła, ani też czerwonego. E, najlepsze akurat w kwestii damonów byłoby, byłyby żarówki, które stosuje się do, do roślin. One mają takie fioletowo-czerwone e, światełko.
Albo zielone światełko też może być.
Albo zielone, a wtedy możecie sobie je doświetlać bez, bez żadnego um, uszczerbku na ich samopoczuciu.
A co ciekawsze, powiem, że my mamy w sprzedaży i zielone światło, e, i mamy takie nocne żarówki, które prawie nie dają światła. Też można zastosować i tak.
Ale wiesz co, my tak tu gadu, gadu, a zapomnieliśmy o najważniejszym.
No jedzenie.
Właśnie.
<laughs>
Musimy jeszcze je nakarmić.
Wybaczcie, klatka stop. Ach, jedzenie pod ręką. Czy coś mniejszego damy im? No z tego by można było parę wybrać, ale te największe świeszcze to może niekoniecznie.
Bierzemy kilka.
Chociaż one mogą sobie radzić.
Tak, ale tam są też takie mniejsze te damony.
Mhm.
Więc może nie do końca.
To ja idę trochę karaczana złapać. O. Tutaj też mamy grupówkę, ale trochę innego rodzaju. <laughs> To jest po prostu e, wylęg karaczana tureckiego i są takie mniejsze okazy. One się tu świetnie też będą nadawać. Przy okazji trochę marchewki wpadnie, ale jak powiedziałem, jest wskazane, żeby coś trochę tego było, bo te owady coś muszą też jeść, nie? Ech, śmieci zabieramy.
A, jeszcze jedna ważna kwestia. Pamiętajcie, że jeżeli samice noszą pod odwłokiem pakiet z jajami, nie będą przyjmowały pokarmu, więc nawet nie musicie ich karmić. E, oczywiście też e, zminimalizuje to stres, który karmówka biegająca dookoła będzie na nie wywoływać. No i nie stracicie pakietu z jajami, które niestety, ale często gęsto samice odrzucają z niewiadomego powodu. E, chociaż są bardzo opiekuńcze, to niestety czasami potrafią go po prostu odrzucić, a już wtedy jest nie do wyinkubowania.
Co, zamykamy?
Trzeba będzie, żeby nam nie pouciekały.
Wilgotność tu jest fajna, już takim lasem tropikalnym czuć. Przyjemnie siedzi się koło tego, ale no jednak trzeba zamknąć. Tak, już. Dobra, moi drodzy, no myśmy Wam dzisiaj powiedzieli dużo, myślę, na temat hodowli w grupie damonów. Zresztą to samo dotyczy pojedynczych sztuk, więc z tym sobie powinniście dać radę. Ale chcielibyśmy, żebyście nam powiedzieli, co następnym razem ciekawego Wam tutaj zaprezentować.
Może macie jakieś fajne pomysły, które ze zwierząt mamy wam przedstawić, może czegoś nie wiecie. Możecie też pod filmikiem zostawić komentarze z pytaniami, my wam na te pytania odpowiemy. Eee, I co?
My tu mamy dwieście zwierzaków, ponad dwieście zwierzaków, bo jest to wystawa zwierząt egzotycznych. Mamy jaszczurki, mamy węże, mamy pajęczaki, mamy ślimaki, mamy krocionogi.
Chrząszcze, modliszki.
Także macie w czym wybierać.
Żółwie, kota, <laughs> królika, jeże pigmejskie. Jest tego naprawdę sporo, także nam dajcie znać w komentarzach, o czym chcecie kolejne poradniki, materiały, tak. Yy, jakie konkursy może byście chcieli.
Nie zapomnijcie też, że w poprzednim filmiku jest konkurs, który nadal trwa. Jeżeli go nie znacie i nie wiecie, jakie są zasady, wróćcie do poprzedniego filmu e, o tym, jak e, zrobić terrarium dla Wija. Na, tam znajdziecie zasady konkursu, do którego Was też serdecznie zapraszamy.
Jest do wygrania fajna nagroda. Terrarium razem z krocionogami, także warto obejrzeć materiał, troszkę się poedukować, a jednocześnie może powalczyć o fajny yy, prezent. A zbliżają się święta, to może się wykorzysta. Dlaczego nie? Podsuwamy pomysł.
Jest to zawsze coś.
Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żeby tam kliknąć ten dzwoneczek, żeby Wam przypominało, jak będą nowe materiały.
Zostawić lajka dla nas.
Tak jest. My będziemy się starali w miarę regularnie umieszczać nowe filmy, czyli planujemy sobie raz w tygodniu. Czasami no, różne mogą być okresy, może być troszeczkę rzadziej, ale jednak im więcej Was będzie subskrybować i nas tam motywować do wrzucania kolejnych materiałów, to nam będzie się bardziej chciało szybciej robić fajne materiały.
Tym nam bardziej będzie się chciało te filmiki dla Was robić.
Jest naprawdę tutaj dużo zwierząt. Oczywiście zapraszam też do tego, żebyście przyszli do nas osobiście, a warto jeszcze dodać, że jako jedyni w Polsce prowadzimy szkolenia z hodowli zwierząt egzotycznych i mamy szkolenia z hodowli pajęczaków, czyli na przykład dowiecie się, jak hodować u nas krocie, y, amblopygi, czyli inaczej tępoodwłokowce, czyli damony, uropygi, pająki właściwe, pająki ptaszniki, tak, różne stworki. Mówimy o wężach, jak hodować, bardzo ważna rzecz. Ludzie często nie wiedzą, co zrobić, jak wąż nie je, więc u nas taki materiał też możecie przejść. Mateusz będzie prowadził kurs na temat hodowli owadów, tak, czy karmówki, także też gorąco już zapraszam na, na ten materiał. Także bądźcie czujni, subskrybujcie, obserwujcie, followujcie <laughs> tam gdzieś.
Ja też przy okazji zapraszam na swojego Instagrama, gdzie możecie pooglądać e, różne zwierzaki, e, zadać mi pytania odnośnie niektórych z nich, jeżeli macie oczywiście takie, ja Wam też pomogę, odpowiem.
Insect for you, czyli przez cztery for pisane, tak, żeby tam nie pisać ręcznie.
Dokładnie. Tak jest.
No nasz kanał wiadomo, ZOO Team Polska na Facebooku. Trochę może być ciężko, także tam w linku sobie doczytacie, ale adres, który trzeba wpisać w przeglądarce, to facebook kropka com ukośnik wystawy egzotyczne, ale w nazwę, w nazwę jakbyście w wyszukiwarce Facebooka wpisywali, to trzeba wpisać Arachnea kreska znawcy sieci. Wybaczcie, ale Facebook nie za bardzo zgadza się na zmianę nazwy, no i tak jest troszkę, taki, taki on już jest przyjazny dla otoczenia. To co, pięknie dziękujemy, zapraszamy na następne materiały.
Do zobaczenia.